Nie, ja ci pokażę, jak masz zrobić. Weź. Tak. I tutaj sobie tak układasz. I tak, że to film.
Dobra, to sama. Jest sama.
Petra.
Tak może być?
Nie tam.
Tak. Potem.
Nie, no, nie, ale nie kręć się tak. Gorąco ci w głowie w tej chustce? Chciałabyś ją zdjąć? Tak? No ale poczekaj jeszcze troszkę, dobra? Wytrzymasz jeszcze chwilę? Siedzisz w chustce, bo twoja babcia jak była taka całkiem mała, to taką chustkę nosiła. Wiesz, tak mi opowiadała.
A czemu?
No kiedyś taka, nie wiem, czy była moda, ale chyba też ze względu na to, że nie mieli jakichś specjalnie czapek i dziewczynki chodziły w takich chustkach. A tam, gdzie twoja babcia mieszkała, jak była taka mała jak ty, było strasznie zimno, wiesz? Padało mnóstwo śniegu i ten śnieg zasypywał wszystko. Czasami nawet było tak zasypane, że z domu nie można było wyjść. Twoja babcia nawet opowiadała mi kiedyś, że wyszła z domu, poszła do toalety tego domku, gdzie tam mieszkali na tej Syberii. I że była taka zamieć śnieżna, że wiał straszny wiatr, padał śnieg i ona szła i ten wiatr z tym śniegiem ją porwał i uniósł do góry i leciała kawałek. Wyobrażasz sobie coś takiego?
A jakie mieli buty?
A buty mieli takie, to się nazywały chyba walonki, takie z wełny i jak był taki mróz straszliwy i siarczysty, to te buty przed wyjściem z domu się polewało wodą.
A jaką? Ciepłą czy zimną?
Zimną wodą się polewało te buty i wychodziło się szybko na mróz i wtedy one zamarzały i wtedy było ciepło, już nie przemakały.
A czemu u nas nie ma takiej zimy?
No bo my w ogóle w innym miejscu już na świecie żyjemy. Tam to była Syberia, wiesz, tysiące kilometrów jechała, wiesz, tam, tak jak oni stali, mieli pół godziny, żeby wyjść z domu i ich zabrali do wagonów i jechali kilka tygodni. No i żyli tam, wiesz, żyli tam strasznie biednie, wiesz, nie mieli co jeść, nie mieli ubranek, nic nie mieli.
A jakie mieli tam jedzenie?
No wiesz co, jedzenie tam podobno było bardzo kiepskie.
A czemu?
No babcia mówiła, że Że głównie to głodowali i w ogóle nie mieli nic do jedzenia, bo tam nic nie rosło, wiesz? Tam lato jest tak krótkie, trwa 2 miesiące.
A były tam jabłka?
Nie, nie było jabłek, wiesz, były tylko kartofle i te kartofle, jak im przywozili, one często były przemarznięte i miały taki słodki posmak, wiesz. Twoja babcia mówiła, że miała 10 lat, jak zobaczyła pierwszy raz jabłko na oczy. I że było bardzo smaczne.
Mamo, czy to jesteśmy my, ty i ja?
Nie, to twoja babcia i moja babcia, twoja prababcia.